Już w dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku dostrzegliśmy, że te wynagrodzenia w instytucjach kultury są bardzo niskie i zdecydowaliśmy wtedy o zwiększeniu dotacji podmiotowej z przeznaczeniem na wynagrodzenia dla pracowników. Zrobiliśmy to poprzez, przez trzy lata w sposób systemowy. E, oczywiście w tym czasie również zmieniały się realia zewnętrzne, jeżeli chodzi o, wy-, o najniższe wynagrodzenie, ale również trzeba powiedzieć, że każda instytucja kultury ma swój regulamin wynagradzania złożony z różnych czynników i dlatego my z panem marszałkiem Kubalańcą chcieliśmy znaleźć pewien uniwersalizm podejścia do wynagrodzeń. Uniwersalizm polegający na tym, że przeznaczamy pewną pulę na wynagrodzenia na etat w dyspozycji naszej zarządu, kiedy mówimy, że będzie stała kwota przypisana dla, e, dla jednego pracownika i oczywiście druga część tego wynagrodzenia do dyspozycji dyrektora i związków zawodowych, do wynegocjowania tych po prostu związków, aby to, to było w ten sposób, we właściwy sposób przepra-, przepraco-, przeprocedowane. To są pieniądze instytucji, to są pieniądze nie tylko dyrektora danej instytucji, ale wszystkich pracowników tam pracujących i trzeba w ten sposób do tego, do tego podejść. No i oczywiście to zadanie domowe związane było z tym, abyśmy uwzględnili te podwyżki, tą regulację, tą teraz ta, na etat od czterystu do pięciuset złotych od pierwszego września tego roku. No i my to zadanie wykonaliśmy i zdecydowaliśmy wspólnie z zarządem województwa, że sytuacja finansowa budżetu województwa pozwala na tym, aby tą regulację zrobić od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będzie to e, łączny koszt ponad osiemset czterdzieści tysięcy złotych, a konsekwencja wynagrodzeń w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i myślę, że więcej niż już w kolejnych latach jeszcze więcej, to jest ponad dwa i pół miliona złotych dla wszystkich instytucji kultury. Podział, podział tych pieniędzy oczywiście w zależności od etatów. Największe pieniądze będą w Filharmonii Opolskiej, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy, później Teatr imieniem Jana Kochanowskiego i w zależności od tego, ile jest pracowników w danej instytucji, taka pula trafi do, do poszczególnych instytucji. Więc, więc wydaje nam się, że to zadanie domowe pierwsze wykonaliśmy. Na drugie zadanie umówiliśmy się z Państwem po nowym roku, na początku marca, aby porozmawiać sobie o analizie jak gdyby tych wynagrodzeń, które zostały dokonane przez te trzy, trzy lata wcześniejsze i ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i po prostu się zastanowić, w jakim kierunku dalej, dalej prowadzić naszą politykę wzajemnych relacji zarówno ze związkami zawodowymi, ale i z dyrektorami instytucji, bo chcę wyraźnie podkreślić, dyrektor instytucji jest odpowiedzialny, jest pracodawcą dla swoich pracowników w rozumieniu i dyscypliny finansowej, i dyscypliny formalnej, dyscypliny proceduralnej.